Od przemocy wybaw nas. Przed bezsilnością uchroń nas. Strachu oszczędź nam. Od samotności uchroń nas. Od wojny uwolnij nas.
Звільни нас від війни.
Uznaj nasze decyzje. Daj nam być sobą. Daj nam żyć. Daj nam ukojenie. Daj nam spokój. Usłysz nas. Zobacz nas. Wysłuchaj nas. Słyszymy Was. Widzimy Was. Zawsze jesteśmy tu z Wami. Dotychczas wsparłyśmy już 183 inicjatywy feministyczne. Działamy dzięki stałym wpłatom osób takich jak Ty. Dołącz do nas. Wejdź na femfund.pl i wesprzyj nas dowolną kwotą.